Idę sobie w terenie, będzie trochę trzęsawka, jak widzicie się jeszcze nie dorobiłem stabilizacji, ale spokojnie, spokojnie będzie stabilizacja niedługo. Lepszy telefon. I tak sobie rozmawiałem właśnie z kumplem na temat ewakuacji i schronienia się w lesie na przykład. No, scenariuszy ewakuacji jest bardzo dużo. Tutaj widziałem w komentarzu, weź pod uwagę ewakuację, jak będą jakieś działania militarne, ostrzał, że to będzie jeszcze bardziej utrudnione. Oczywiście są różne scenariusze. Ja przyjmuję te komentarze, bo to są dobre komentarze. Ale scenariuszy jest na tyle dużo, że po prostu no, rozpatrywać można je w nieskończoność. Tak samo wracam do tematu. Ewakuacja, czyli chęć zabezpieczenia się, swojej rodziny, nie oznacza zaraz defetyzmu, tak? To są osoby, które nie nadają się do walki, nie będą walczyć. Yy, czyli na przykład młodsi członkowie naszych rodzin. No, ci, którzy się czują na siłach po udanej ewakuacji, mogą próbować formować jakieś jednostki, doszkalać się. Słuchajcie, jaki sens ma wysyłanie na front żołnierza nieprzeszkolonego, tak? Bez umiejętności strzelectwa, bez umiejętności walki. No mięso armatnie. Po to, żeby się wróg wystrzelał z pocisków tylko? Także mój apel jest do tych wojowników, którzy zawstydzają nas, prepersów, czasem, że my mówimy o ewakuacji, a nie mówimy o walce. Tutaj no, zapraszam, żeby doskonalić swoje umiejętności. A akurat jeden z kolegów, który tutaj krytykował mnie, ja przyjmuję to jak najbardziej, w porządku, za, za mówienie o ewakuacji. Wiem, że jest mundurowym, byłym i działa, bardzo fajnie działa. To ja od takich ludzi mogę krytykę jeszcze przyjąć, nie? Bardzo dobrze. To ma sens. To ma sens. Ktoś, kto jest praktykiem i może tu pomóc, niech krytykuje, jak najbardziej. Może bardziej lepsze słowo, niech doradza. O! Bo tego hejterstwa i przemądrzalstwa w necie za dużo trochę ostatnio widzę. Każdy jest teraz generałem. Się zamienili wirusolodzy w generałów. Słuchajcie, masowo. W ciągu dwóch miesięcy. No ja nie wiem, taka szybka ścieżka edukacji, czy to jest taka dobra? Dobra, w każdym razie wracamy do tematu tej ewakuacji w lesie. No musimy być świadomi, że posiadając jakiekolwiek aktywne urządzenie elektroniczne G S M, będziemy namierzeni. Będziemy namierzeni.
Nawet posiadając stary babciofon, bez opcji Google, bez lokalizacji G P S-ów i tak dalej, jest triangulacja i operator jest w stanie nas namierzyć bardzo dokładnie, gdzie jesteśmy. Sam mechanizm telefonu komórkowego no już nie, niejako definiuje to, że no wieża wie, gdzie jesteśmy, tak? Nadawcza, na, operator wie, gdzie jesteśmy. Więc posługiwanie się telefonem, no właśnie. I te, teraz słuchajcie, wyrzucenie karty SIM dalej nie, nie zabezpiecza nas przed namierzeniem. Telefon dalej się komunikuje z, z tego co wiem, no to można zadzwonić na numer alarmowy bez karty SIM, bez aktywnej karty SIM, w ogóle bez karty SIM, tak? Więc teoretycznie fizyczna blokada, fizyczna blokada po prostu możliwości nadawania, ale to jest naprawdę w niewielu telefonach możliwe, w bardzo niszowych telefonach jest to możliwe. W telefonach Fairphone bodajże oraz, jak się nazywam, te linuxowe telefoniki. A, no mniejsza o to, jak mi się przypomni, to wam dam po prostu link. No ale kto z nas ma telefon z Linuxem po prostu, czy, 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 czy jakiś specjalistyczny telefon, który no, pozwala wyłączyć różne moduły, tak? Przynajmniej tak mówią ich twórcy. A wielu nas rozpatruje, że sobie zgromadzi na przykład bazę filmów, bazę, bazę książek, e-booków, na przykład z jakimiś ważnymi informacjami czy przydatnymi, czy na przykład jakiś atlas ziół, tak? Jesteśmy tak przyssani do tych naszych urządzeń elektronicznych, tak jesteśmy po prostu uwarunkowani, że no te, ten telefon to jest centrum życia nasze w tej chwili, to prawda. No i myślimy o tym, że w razie kryzysu, ewakuacji czy, czy blackoutu to przede wszystkim będziemy mieli te powerbanki, te dodatkowe baterie, możliwość zasilania naszych ukochanych telefonów. A ten telefon to jest jednocześnie no, możliwość namierzenia nas. Czyli jeżeli jakieś tu władze okupacyjne chciałyby ten lasek, kompleks leśny, który tu naprzeciwko się rozpościera, zmonitorować, czy tam się nie ukrywają jacyś, jacyś partyzanci w cudzysłowie, uchodźcy, no to po prostu dzięki przymuszeniu operatorów sieci G S M komórkowej będą wiedzieli, że na tym i na tym etapie jest tyle i tyle aktywnych numerów, które gdzieś tam się w jakimś zakresie przemieszczają, gdzie się tam przy poziemiankach chowają i tak dalej. Więc no, trzeba by zrezygnować, zrezygnować z tej elektroniki z modułami różnymi G S M, różnej technologii nadawania, odbierania. Czyli co, może tablet Wi-Fi, stary, dobry tablet Wi-Fi, koncepcję tego tabletu należałoby odnowić. Jeżeli chcemy mieć jakąś e-booki, e, mieć swoje jakieś zasoby wiedzy, mapy offline na przykład i tak dalej, to może trzeba by się przerzucić z powrotem na tablet Wi-Fi. Bez tej opcji komórkowej. Wtedy on by się nie kontaktował z masztami komórkowymi, nie byłoby triangulacji na nas. Jak nam zależy na tej elektronice w czasie ewakuacji, to może właśnie jakiś malutki tablecik bez opcji G S M. No i radio, no komunikacja radiowa. No, w planie miałem dzisiaj testowanie P M R-ek w terenie, ale tak się złożyło, że sam jestem w terenie dzisiaj. No i testy się nie odbyły, ale spokojnie. O, no, będzie jeszcze okazja i towarzystwo jakieś, żeby wziąć radyjka P M R i sobie tutaj porobić łączności na tym terenie pól, jezior, lasów, potestować, potestować zasięg efek-, efektywny w takim lasku. No, zwykłe P M R-ki, legalne, do kupienia w supermarkecie. A temat radiołączności na pewno będzie podjęty. A wracając do namierzenia, oczywiście no, aktywne transmisje radiowe są do, do namierzenia e, przez, e, że tak powiem, tu fachowców od walk-, wal-, walki radio, jak to się nazywa? Radioelektronicznej. Też jest możliwość triangulacji takiego nadawania. No ale wydaje mi się, że system komórkowy G S M to to tak ewidentnie szpiegowanie na ekranie. Każdy, każdy, każdy z nas nosi szpiega w kieszeni, który, który w razie czego Putinowi wszystko zdradzi. I nie miejmy do, co do tego żadnych wątpliwości. Na razie czekam na fajne komentarze. Heja!